Witamy wszystkich kolegów hodowców. Jesteśmy w miejscowości Legnica. Czwarty lot wspólny gołębnik Giewont. Jest tu z nami na miejscu prezes oddziału Legnica, pan
Zjawin Mieczysław.
Żuławin Mieczysław, i przygotowujemy gołębie do startu. Łukasz, przygotowane masz wszystko? W miarę. Pogoda jest ładna, jak widać. Miejsce też. Stare lotnisko. Nie wiem, z której strony się ustawić, <laughs> ale chyba obojętne.
Na środku się
No nie, no patrzę, ale tutaj no super, super jest ten plac. Na wypuszczenie gołąbków to bajer. Dobra, Łukasz, idź może, startuj. 15 po jest i myślę, że będzie wszystko dobrze. Można, no startuj. Jest. Ile my się ustawili? Akurat pod... Są. Oblatują w kilku grupkach, ale chyba się połączą za chwilę. No. Podzieliły się na dwie grupy. Podzieliły się, Łukasz, ale chyba się łączą się, nie? No, złączyły się. <laughs> Ale typowo słońce, nic nie zobaczy. I tamtego już na kamery. A pióra poleciały, spadło pióro na ten. Idą prosto na słońce, no nie widać ich teraz, nie da rady patrzeć.
Tak, tak.
Prościutko na słońce. A no one już mają chyba czwarty, 5 treningów takich wywożeń, one mają już z 15 lotów to. No tam ich nie będzie widać na tej kamerze, ale...
Ty pusto tam masz, Łukasz? Pusto, nie?
No, ten to na pewno było coś
Tutaj. Poszły. Już ich chyba nie widać. Ale nigdy nie idą prosto na słońce. Zawsze troszkę tu idą na prawo słońce. Nie? Dobra, odleciały.